Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Kuba Kacprzak, a to jest kanał Kulturosław. Jak widzicie, troszkę inny wystrój, jestem w innym pomieszczeniu, a to wszystko dlatego, że dziś chciałbym z Wami porozmawiać o czymś, co nie wymaga prądu, co nie wymaga mocnego procesora, wymaga jedynie Was, przestrzeni i chęci do dobrej zabawy, a więc do gier planszowych i karcianek. Jak widzicie, za mną większa część mojej kolekcji, którą przez lata powolutku, powolutku wraz z moją żoną rozwijamy. I pomyślałem sobie, że fajnie będzie Wam opowiedzieć o tym, co takiego jest w grach planszowych, że warto się nimi zainteresować. Początkowo to miał być trochę inny materiał, ale stwierdziłem, że takie bardziej felietonistyczne podejście, taka pogawędka może Was wpierw bardziej zainteresować. Ja z grami planszowymi jestem związany od dawien dawna. Już jako dziecko lubiłem gry planszowe, lubiłem karcianki, lubiłem spędzać w ten sposób czas. Zawsze mnie to fascynowało. Nie tylko jeśli chodzi o sam system gry, ale też pod tym względem, że zawsze mnie interesowało wykonanie, to jak wyglądają figurki, im więcej tych figurek było, tym lepiej i spędzanie czasu z kimś twarzą w twarz. W dzisiejszych czasach, kiedy technologia jest w naszym życiu tak już wszechobecna, że właściwie nie wyobrażamy sobie życia bez niej, gry planszowe i karcianki powodują, że możemy na chwilkę się od tego technologicznego świata oderwać. I powiem Wam, że na mnie osobiście działa to bardzo, bardzo relaksująco. Przede wszystkim, tak jak mówiłem, możemy po prostu wziąć pudełko z ulubioną grą i najzwyczajniej w świecie sobie pójść do przyjaciół, znajomych, czy znaleźć jakąś grupę planszówkową, która się zbiera w Waszym mieście i po prostu spędzić ten czas w fajny sposób, nie denerwując się, że to albo się coś rozładuje, albo że się coś zatnie. Nie. Tutaj tak naprawdę wszystko polega na tym, że siadacie i możecie w bardzo miłej atmosferze spędzić czas, dzieląc się swoją pasją z innymi ludźmi, którzy także tę pasję sobie bardzo cenią.
Muszę Wam powiedzieć, że to, jak rozwinął się rynek gier planszowych przez ostatnie lata, jest czymś niebywałym, naprawdę. Najlepiej świadczą choćby o tym wszelkiego rodzaju zbiórki, na przykład na Kickstarterze, Patronite, gdzie można wspierać dany projekt. Między innymi nasz polski Wiedźmin Stary Świat zrobił przeogromną furorę, zebrał ponad 1 milion złotych, tak mi się wydaje, czy parę milionów, nie jestem w stanie Wam w tym momencie powiedzieć dokładnie, ale była to oszałamiająca kwota. Ludzie lubią planszówki, ludzie czują, że te planszówki dają im możliwość takiego troszeczkę odetchnięcia od codzienności. No bo zauważmy, że dziś świat, tak jak mówię, pełen jest technologii. Idziemy do pracy, no to zazwyczaj pracujemy przed komputerem. Jeśli mamy pracę biurową, pracujemy w korporacji, no to laptop czy komputer stacjonarny jest wszechobecny, jest obowiązkowy. Ciągle siedzimy z telefonem komórkowym pod ręką, mamy smartwatche. No, ja akurat teraz nie mam założonego, ale też posiadam. Więc kiedy możemy odetchnąć od technologii, no to gry planszowe i karcianki są najlepszą formą tego, by spędzić czas ciekawie, aktywnie i móc pograć, bo musimy pamiętać o jednej rzeczy. Nie tylko gry wideo, konsole, pecety, przenośne sprzęty do grania jak Nintendo Switch. Gry kryją się także pod pojęciem planszówek i karcianek. I to jest świetne. Powiem Wam, że ja w swojej kolekcji mam kilka takich gier, do których mam nie tylko ogromny sentyment, do których wracam z wielką przyjemnością, ale które są też fantastyczne, jeśli na przykład chcemy zacząć swoją przygodę z grami planszowymi, nie wiemy od czego zacząć i powiem Wam, że już tutaj mi się jeden tytuł rzuca w oczy, ja go sobie pozwolę wyjąć, jeśli mi się uda. I taką grą, jedną z kilku, które Wam chcę pokazać dzisiaj, no to jest na przykład Wsiąść do pociągu, wersja Europa. Słuchajcie, gra jest niesamowita. Polega ona na tym, że budujemy połączenia pociągów z miasta do miasta. To wygląda, o, pokażę Wam z tyłu. Dostajemy mapę, w tym przypadku mapę Europy. Mapę Europy z bodajże początku XX wieku, czy jeszcze nawet z 19 i dostajemy tikety, bilety z danym połączeniem i musimy na przykład, nie wiem, z Wenecji do Brukseli poprowadzić trasę. Wydaje się proste, wydaje się banalne, ale uwierzcie mi, ta gra wzbudza emocje, jest fajna, bo wymaga myślenia, a zasady są banalne, naprawdę. Jeśli chcecie sobie usiąść do tej gry, po prostu siadacie. Nawet mogę Wam pokazać, że instrukcja zawiera no, łącznie 8 stron. Zobaczcie, to jest chwila, tak? Pokazane jest, jak rozłożyć grę, podstawowe zasady i możemy już grać. I to jest świetne, bo wiadomo, że dużo osób odpycha myśl o tym, że o Boże, muszę usiąść, przeczytać tę instrukcję 50 razy, żeby coś zrozumieć. Nie wszystkie gry planszowe takie są. Można zacząć od czegoś mniej zaawansowanego, ale równie, no może nawet czasami bardziej przyjemnego niż te wielkie, rozbudowane systemy, jakie są w grach planszowych. Powiem Wam, że mapa jest bardzo ładnie wykonana. To jest coś naprawdę świetnego. Ja Wam pokazuję tylko część, bo nie będę rozkładać tutaj całej, ale jest to zrobione bardzo ładnie. I wszystko polega na tym, że mamy konkretny kolor wagoników i z tych wagoników układamy sobie trasę po to, by zaliczyć ticket, który dostajemy. Wygląda on przykładowo tak. I taką trasę musimy zrobić. I im więcej takich tras zbudujemy, im więcej punktów zdobędziemy, no to wtedy podsumowujemy punkty i uwierzcie mi, jest tu dużo kombinowania, szczególnie jeśli gramy w więcej osób, no bo wtedy wiadomo, każdy ma swoją trasę, a miejsca nie ma tyle, żeby każdy się pomieścił, więc trzeba kombinować, trzeba dobrze zarządzać kartami, bo żeby zbudować trasę, to każda trasa ma swój kolor. I na przykład mamy kartę koloru niebieskiego i musimy zebrać 5 takich kart, żeby zbudować trasę. No i musimy kombinować, czy budować mniejsze trasy, czy iść od razu na jakąś dłuższą, a jeśli na dłuższą, to czy iść najłatwiejszą, najbardziej oczywistą drogą, czy może jednak trzeba zrobić coś szalonego, pojechać, że tak powiem, nie bezpośrednio, ale zrobić jakieś małe kółeczko na przykład, albo zygzak. Więc prawdę powiedziawszy, Wsiąść do pociągu to seria, która naprawdę daje dużo frajdy i nie trzeba dużo czasu, żeby zrozumieć, o co w niej chodzi. Ja sobie tak staram się przypomnieć, ilu graczy maksymalnie może być. Z tego co pamiętam, to 4, Chyba, nie, przepraszam, 5 graczy. No i tylko nie sugerujcie się tym, że tutaj jest podany czas 30-60 minut. Uwierzcie mi, w tą grę można grać znacznie dłużej, szczególnie jeśli trzeba się zastanowić, jeśli trzeba podejmować istotne decyzje, ale tak jak mówię, jeśli chcecie zacząć przygodę z czymś może nie tak oczywistym w świecie gier planszowych, to Wsiąść do pociągu to jest pozycja naprawdę, naprawdę warta uwagi, bo łatwo jest się nauczyć reguł, a wciąga, naprawdę. Ja uwielbiam w to grać i mówię poważnie, jeśli chcecie od czegoś zacząć, to Wsiąść do pociągu. W wersji Europa jest to idealny wybór. Są też inne wersje, są Stany Zjednoczone, jest bodajże Norwegia, jest chyba Azja. No jest kilka odsłon. Mi Europa osobiście najbardziej przypadła do gustu, także jeśli będziecie mieć okazję pograć, ja polecam, odkładam, mam nadzieję, że się zmieści. Zmieściło się, słuchajcie, jest sukces. Natomiast kolejną taką grą, od razu sobie ją wyjmę, to seria Dixit. Seria gier karcianych, która polega na wyobraźni. Tak naprawdę trzeba używać swojej wyobraźni, trzeba w sposób taki nieszablonowy wymyśleć skojarzenia, bo to jest gra na bazie skojarzeń, jest od 3 do 8 graczy, jest przepiękna. Ja Wam pokażę pełną wersję. Jeśli uda mi się to wyjąć. Tak, to jest zawsze problem. Im więcej planszówek, tym ciężej jest je wyjmować. Ale tutaj mamy podstawkę, bo to, co widzieliście, to jest dodatek i podstawka prezentuje się w ten sposób i składa się z kart, z których musimy znaleźć jakieś nawiązanie, tak by skojarzyć, inni gracze mogli skojarzyć, na czym to polega. I zobaczcie, te karty, to jest dla mnie fenomen, bo te karty są przepiękne. Zobaczcie, jak to fantastycznie wygląda. Ja jestem od <laughs> zawsze fanem tych grafik. No, zobaczcie, jakie to jest przepiękne. I siadacie w kilka osób, mówicie skojarzenia i odgadujecie, kto co miał na myśli. I to jest naprawdę coś przepięknego. Ja jestem zakochany w tej grze, bo tak jak mówię, tych kart jest mnóstwo. Mogę Wam pokazać. O, to jest jedna część, którą mam, bo sobie przełożyłem wszystkie karty z dodatków do pudełka z wersją podstawową i <laughs> powiem Wam, że da radę wyjąć, da radę wyjąć. Wszystko? Wszystko. Zobaczcie, tego jest tyle, więc to jest też fajne, że nie ma zbytnich szans, żeby za szybko Wam się to powtórzyło, jeśli macie tyle dodatków. Do tego jest Planszówka, na której zaznaczacie, kto ile ma punktów, kto pierwszy dojdzie do mety, ten wygrywa. Tak jak mówię, maksymalnie możecie tutaj grać w 8 osób i to też jest fajne, bo wtedy poznajecie się lepiej. Ja mam takie wrażenie, że gry planszowe powodują, że jesteśmy w stanie... A, to oczywiście nie wszystko, bo widzę, że tu jeszcze mam znacznie więcej. O, kolejne dwie takie kubki kart. To wygląda mniej więcej, o, pokażę Wam mniej więcej tak, ale Dixit jest naprawdę świetny. Spokojna gra, gra, która nie wymaga też dużo miejsca, to jest ważne. Możecie ją ze sobą wszędzie zabrać, wystarczy plecak czy torba i potem po prostu zanurzacie się w świat tych grafik. I powiem Wam, że naprawdę, no, reguły są banalne. Słuchajcie, tu są pokazane na instrukcji 3 kroki, jak to zrobić. Pierwsze, w swojej turze jako narrator podaj dowolne skojarzenie, słowo, frazę, piosenkę do jednej ze swoich kart. Na przykład wyprawa. Punkt drugi, gracze wybierają spośród swoich kart tę, która najlepiej ilustruje Twoje skojarzenie. Potasuj i odkryj wybrane przez graczy karty. Wszyscy w tajemnicy głosują na kartę, która ich zdaniem należy do Ciebie, czyli do narratora. I tyle. To jest tak banalne. I jest prosta punktacja. I naprawdę ta gra zrobiła ogromny, pozytywny hałas. Jest przepiękna. Są, tak jak mówię, no, tych dodatków jest całe mnóstwo, więc jak skończycie podstawkę, w sensie takim, że już poznacie wszystkie karty, możecie dokupić sobie dodatkowe karty i dalej się tym bawić. Ja w Dixicie jestem zakochany, moja żona jest w tej grze zakochana, nasi znajomi ją bardzo lubią i nie ukrywam, że dla mnie to też jest taka gra, która jest na przykład świetna, jeśli chcecie pograć ze swoimi dziećmi. Jeśli macie dzieci w wieku, nie wiem, klasy podstawowej 1-3, no to to jest idealna gra do tego, żeby zachęcić wasze dzieci do grania w planszówki, naprawdę, czy karcianki, no bo Dixit to jest bardziej karcianka niż planszówka, ale <laughs> powiem Wam, to jest dla samych grafik, naprawdę, ja chętnie bym, gdyby nie to, że lubię grać, to naprawdę Dixit jest nawet fajny do tego, żeby te karty po prostu mieć w kolekcji, bo one są tak ładne, także ja postaram się zrobić jak najmniej hałasu i o, położyć to tutaj. I tak jak mówię, te gry są bardzo proste w obsłudze, nie wymagają nie wiadomo ile przestrzeni. Co prawda, okej, wsiąść do pociągu akurat troszeczkę tego miejsca wymaga, natomiast Dixit już nie, ale na przykład załóżmy, że jedziecie na wakacje tylko z bagażem podręcznym, chcecie wieczorem sobie usiąść do czegoś, żeby szybko pograć, no to słuchajcie, jest gra, którą moim zdaniem musicie mieć. Ja narobię małego hałasu w razie czego, więc przepraszam. A nie, nie narobię hałasu, zobaczcie, jaki jestem zdolny. To karcianka. Karcianka Munchkin. Ja tu akurat mam wersję Apokalipsa. Wersji Munchkina jest od cholery i ciut ciut, naprawdę. Ale całość jest tak banalna, tak prosta, tak przyjemna i tak zabawna, że naprawdę w moment połapiecie zasady. Otóż wszystko polega na tym, że mamy karty, mamy dwa rodzaje kart. Mamy karty drzwi, o proszę uprzejmie, pokażę, i karty skarbów, które o, są tutaj. I cała zabawa polega na tym, że na początku dostajemy określoną ilość kart, budujemy swoją postać, swojego bohatera, którego zadaniem jest zabijanie potworów. No i w zależności od tego, co wylosujemy, no to albo walczymy z potworem, albo dostajemy jakąś rzecz, czasami dobrą, czasami niedobrą. Ale to, co jest genialne w Munchkinie, to poczucie humoru i grafiki. Naprawdę. No. Jednym z potworów na przykład tutaj w Apokalipsie są, uwaga, dzieci jabłoni. Tak mi się to wylosowało. No wygląda to genialnie. Nie wiem, czy uda mi się znaleźć jeszcze jakieś inne. Tak, udało się. No na przykład przerośnięte gryzonie. No zobaczcie. Wygląda to fenomenalnie. Proste, naprawdę minimalistyczne karty, a dają mnóstwo, mnóstwo frajdy. Rzecz, która jest ważna, w tę grę warto grać tak w 4 osoby, bo dzięki temu jest to napięcie, no bo gra się do momentu, aż się zdobędzie 10. poziom, no i trzeba przeszkadzać swoim przeciwnikom, swoim rywalom w tej grze. Trzeba kombinować, chce się zdobyć jak najlepszy sprzęt i naprawdę wydaje się, że na pierwszy rzut oka, że tej interakcji między graczami nie ma, ale jest, bo na przykład ktoś ma już level 8 i za chwilę dostaje łatwego jakiegoś potwora, którego niby może szybko pokonać, ale tutaj tworzy się przymierze dwóch, trzech innych graczy i oni mówią: nie, ty dostajesz tutaj tego potwora, tego potwora, tego potwora. Nagle robi się sieczka i to jest genialne, więc polecam, polecam bardzo, bo Munchkin to jest tego typu karcianka, która naprawdę wciąga. Ja wiem, że mogą być osoby, które stwierdzą, że to jest zbyt proste, że ten system jest zbyt banalny, ale mi on osobiście bardzo, bardzo się podoba. Ja Munchkina uwielbiam. No i tak jak mówię, tych wersji Munchkina jest mnóstwo. Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć wersji Munchkina, a jest ich chyba z 10, także tutaj na pewno Spodoba się Wam to, jeśli lubicie taką lekką rozgrywkę. Ona idzie czasami bardzo szybko, więc też nie potrzebujecie nie wiadomo ile miejsca, ile czasu, żeby pograć. Ja biorę ją zawsze na wakacje i mi się ona przeogromnie podoba, więc zachęcam. Słuchajcie, tych gier jest znacznie więcej. Ja Wam pokazałem trzy gry, które moim zdaniem na sam początek przygody z planszówkami warto zobaczyć, warto sprawdzić. No ale tak jak widzicie, tutaj mam tego od groma. No i pytanie do Was, czy Wy chcecie tego typu materiały, żebym Wam pokazywał planszówki, które mam, bo mam kilka naprawdę świetnych. Tutaj na przykład jest jedna z moich ulubionych planszówek ever, a więc Star Wars Rebelia. Kocham, uwielbiam, po prostu darzę miłością przeogromną. Moja droga żono, nie obrażaj się, Ciebie kocham najbardziej oczywiście, więc się nie musisz martwić, ale ta planszówka jest genialna, naprawdę. Dobrze, że nie widzicie w tym momencie miny mojej żony. Ale wracając do tematu, są, tak jak mówię, ilość rodzajów, gatunków gier jest przeogromna, bo mamy karcianego Dixita, który jest na skojarzenia, mamy Wsiąść do pociągu, który powoduje, że musimy myśleć, przepraszam, logistycznie. Jest fajny, luźny Munchkin, ale mamy multum innych gier. Są gry strategiczne, są gry o budowaniu miast, są gry do zabawy. Ja tutaj na przykład mam Party Time, o którym chętnie Wam kiedyś opowiem, bo to jest genialna gra na imprezy i uważam, że warto, warto ją sprawdzić. I słuchajcie, to tyle w tym materiale. Ja jestem bardzo ciekaw, czy Wy lubicie gry planszowe, jak Wy w ogóle podchodzicie do tematu gier planszowych, do karcianek. Dajcie koniecznie znać i dajcie znać, czy tego typu materiały się Wam podobają. Jeśli tak, to serdecznie dziękuję za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze, subskrypcje, dzwoneczki i wszelkiego rodzaju inne pierdółeczki związane z YouTube'em. Także trzymajcie się serdecznie, do następnego razu. Hej!